Swoją ważną nowość na targach we Frankfurcie pokazuje też Hyundai. Poznajcie nowego i dziesięć. Tak wygląda jego konsola środkowa. Mamy tutaj ośmiocalowy ekran, podgrzewaną kierownicę. Wyposażenie wygląda więc bardzo obiecująco. A jak wygląda na zewnątrz? Chodźmy zobaczyć. Oto nowy Hyundai i dziesięć w pełnej okazałości. Auto trochę urosło wszerz, trochę zmalało na wysokości, ale prezentuje się bardzo dobrze. Ma dosyć agresywnie wyglądający front, oddzielone światła do jazdy dziennej od głównych reflektorów. A jak się będzie sprzedawało w segmencie A, z pewnością zadecyduje cena. Jeżeli i dziesięć będzie wyceniony równie dobrze co jego poprzednik, mamy kolejny murowany rynkowy hit.